W dzisiejszym wydaniu Faktów zalety internetu. Zapraszam Państwa bardzo serdecznie, Arietta Śpiewok. Witam Państwa bardzo serdecznie. W dzisiejszym programie Faktów będziemy rozmawiać na temat zalet internetu. Program dostosowany jest do osób niesłyszących. Jak Państwo dobrze wiecie, internet jest w dzisiejszych czasach spotykany w każdym domu, w biurze, w szkole. Podam Państwu teraz kilka przykładów zalet internetu. Pierwszą z nich to wyszukiwanie informacji. Dzięki takim przeglądarkom jak Google bądź Wikipedia każdy z nas ma możliwość wyszukiwania szybkich oraz dobrych informacji na określony temat. Drugą zaletą internetu jest rozrywka, dzięki której młodzi ludzie poprzez różnego rodzaju strony takich jak YouTube bądź zalukaj.pl mają możliwość słuchania najnowszej muzyki oraz oglądania filmów, dzięki którym miło spędzają swój czas. Trzecią zaletą internetu są portale społecznościowe, dzięki którym można się komunikować ze sobą bez barier. Bardzo często młodzi korzystają z takich portali jak Facebook, Nasza Klasa bądź Twitter, gdzie dostęp do drugiej osoby jest nieograniczony. Więcej informacji na temat zalet internetu w Faktach po Faktach. Gościem specjalnym Faktów po Faktach będzie znany doktor z Japonii, pan Jan Wyszukaj. Dziękuję Państwu za uwagę i życzę spokojnego wieczoru. Arietta Śpiewok.